Z pewnością nie tak podróż do województwa śląskiego wyobrażały sobie siatkarki K S O S M S. Zawodniczki z Ostrowca Świętokrzyskiego w sobotę przegrały z walczącym o utrzymanie U K S-em Sokół czterdzieści trzy A Z S A W F Katowice jeden do trzech. Początek spotkania był dobry. W pierwszym secie podopieczne Piotra Brodawki przeważały i zwyciężyły pewnie dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. To podrażniło gospodynie, które od początku drugiej partii przejęły inicjatywę. W pewnym momencie prowadziły nawet sześcioma punktami, ale K S O S M S odrobił straty i było osiemnaście do osiemnastu. Końcówka należała jednak do katowiczanek, które wygrały tego seta dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. W trzeciej odsłonie najpierw pięć do dwóch prowadziły przyjezdne, a potem wynik dziewięć do siedmiu był na korzyść gospodyń. Od stanu dziesięć do dziesięciu lepiej radziła sobie drużyna z Katowic, która wypracowała sobie prowadzenie siedemnaście do jedenastu. K S O S M S próbował gonić wynik i nawet zbliżył się na dwa oczka, ale to było za mało. U K S Sokół czterdzieści trzy A Z S A W F zwyciężył dwadzieścia pięć do dziewiętnastu i objął prowadzenie w całym meczu dwa do jednego. Czwarty, jak się okazało, ostatni set rozegrany został pod dyktando siatkarek z Katowic. W pewnym momencie prowadziły jedenaście do czterech, potem dwadzieścia jeden do dwunastu. W ostatecznym rozrachunku Beniaminek czwartej grupy drugiej ligi wygrał tę partię dwadzieścia pięć do szesnastu i cały mecz trzy do jednego.